Jezioro Lgińskie jest jedną z największych atrakcji gminy Wschowa. Dlatego, wsłuchując się w głosy mieszkańców, w tym roku gmina Wschowa uruchamia przejazdy wakacyjne do Lginia. Przejazdy będą realizowane od poniedziałku do niedzieli, czyli siedem dni w tygodniu, od pierwszego lipca do trzydziestego pierwszego sierpnia. Przystanek pierwszy będzie we Wschowie przy Netto, następnie będą jeszcze dwa przystanki we Wschowie. Później autokar będzie jechał przez Nową Wieś, Hetmanicę i będzie dojeżdżał do Lginia. Kurs pow-, kurs pierwszy będzie około godziny dziesiątej, natomiast kurs powrotny około godziny siedemnastej. Ważne jest również to, że mieszkańcy Hetmanic czy Nowej Wsi będą mogli autokarem dostać się do Wschowy.
Już w najbliższy piątek w Lginiu rozpoczynamy sezon. Zapraszamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Centrum Kultury jest organizatorem sezonu w Lginiu. Nad bezpieczeństwem czuwać będzie dwoje ratowników. Jesteśmy gotowi, jesteśmy przygotowani. Sanepid już pobrał próbki wody, czekamy z niecierpliwością na efekt. Jesteśmy przekonani, że woda będzie czysta, bo przecież jezioro Lgińsko jest znane ze swojej czystości. Zapraszamy, będą również turnieje piłki plażowej, będą koncerty, będzie się działo. Wierzymy, że pogoda będzie, będzie bezpiecznie, więc wszystkich, wszystkich serdecznie zapraszamy tutaj właśnie do naszego ukochanego, pięknego Lginia.
Wzorem lat ubiegłych gmina Wschowa organizuje również letni wypoczynek dla dzieci. Wypoczynek ten organizowany jest między innymi w formie półkolonii, które odbędą się na stanicy harcerskiej. Półkolonie rozpoczną się osiemnastego lipca, obejmą dwa turnusy, każdy będzie liczył po sto dzieci.